Mm, elo, elo. Z tej strony Drzefko Y T i to jest specjal na czterdzieści subów. Tu, tu, tu. czterdzieści subów je już na tym kanale dobite. To specjal należy się zrobić. Bić. Czekałem na tą czterdziestkę, bo czterdziestka to taka serwis elo. Możesz napisać co chcesz, żeby było na live, na tym streamie, bo to jest yy, im więcej ludzi napisze co chce, a ty jesteś tylko o dwie osoby, to napiszcie co chcecie na tym yy, specjalu. To co Korona. Nie, yy, wiesz co mi się stało na Kogamie? Yy, mi to, mi hasło nie działa. Niestety, no ale może być taki Minecraft. Ale w Minecraft, ale w Minecrafta to bym musiał skończyć tego live'a i zacząć następną. To co? Minecrafta? Albo i Fortnite'a. Fajnie by było pograć tego Fortnite'a, bo w końcu to jest taki netowy kanał, to, to wy wierzcie co chcecie tam. Gdzie podłoga to lawa jest. Lol. Elo. To lawa. No możesz na podłogę to lawę. Fajna gierka. No to może... O, Karol jest, to super jest. No, no, elo, elo. Możesz napisać co chcesz, bo... Bo o to chodzi. <laughs> Ciekawe, czy coś napiszę. Poczekamy. <laughs> Mm. No, Minecrafta mam. Minecraft. Po tej rundzie może tego.
I have two wins.
Ojej, nie gadajcie tak. Dobra. Um, e, co mam? Minecrafta mam, Need for Speeda, G T A. A nie chce mi się grać w tego. Jak to się nazywa? E, mm, FIFA, o. Ty napisz, co? Minecrafta może. Ta, lecie tam, a zgniecie. Y. Może być Minecraft? Kari? Tutaj sobie wyląduję, bo na takiej górce fajnie. E, team, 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 team. Nie, nie, team. Nie, nie chciał się ze mną zateamować. Nie, nie fajny typ. G T A. Hmm. Wolałbym bardziej G T A. Tylko miałem zamiary zagrać w Minecrafta. W Minecraft? Mhm. Czemu nie? O, e, Ladi. Jednak, jednak moderator jest na live'ie. O no, Karol, zrobię cię później. Ad, Adi, bo właśnie się nie wiemy, co zrobić. Czy zrobić G T A czy Minecrafta. Dobra. Adi, co wolisz? G T A czy Minecraft? G T A jednak. Jak wszyscy G T A chcą, to zrobię G T A, tylko zrobię tą rundkę, bo już zacząłem, nie będę, nie chce mi się wychodzić. No, wszyscy piszą G T A, to po tej rundzie, okej?
Po tej rundzie mówię. No właśnie, nie spamić. Spamienie jest... O ta, ta rundka i G T A wjeżdża na tego. Adi. Już mamy delikwenta jednego. Bo jakby co, Adi gra od y, końca czwartego sezonu, jest moderatorem. Daj im blokadę, bo już nie ma z nimi sił. Rund, nawet runda nie może minąć spokojnie. Tylko, mus, tylko muszą od razu spamić. Takie rzeczy. Dam im cuchniaki. Niech... Pa, jak śmierdzi ten supermarket. Od razu mi śmierdziała ta miejscówka. No tylko je, to jak takie rzeczy piszecie, to moja wina? No. Będzie G T A po tej rundzie. Bo, bo słabo jest tak przerwać. Słyszę typów w, w czasie gry. Jeju, gdzie oni strzelają? Tak. Już padają jak placki. Wezmę sobie to. Będzie disco. Padają jak jakieś placki. Co? Tam jeszcze... A nie. Ty dobra. A nie, dobra, znów padają jak placki.
Nie wy... Adi, dobra, nie, wywal... nie wywalaj ich. Ty... Tylko macie tego. Chwila, czemu to nie działa? Okej. Dobra, idę się zabić. Spróbuję ich pokonać. Disco dla was. A, dobra. To...